Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dziękuję Wam za wczorajszego live'a. Jeszcze raz, było super, naprawdę, fajnie się z Wami rozmawia, miło spędzony czas, dziękuję. Dzisiejszy dzień zaczęliśmy później niż normalnie. Po live'ie po raz kolejny nie mogłem zasnąć od razu, odpisywałem Wam na komentarze, na maile. Także, także dość dużo czasu mi jeszcze zeszło, zasnąłem nad ranem. Teraz mamy trzecią, trzecią po południu, ale to nie jest tak, że dopiero co wstaliśmy, nie, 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 bez przesady, no ale od, wstaliśmy o dwunastej. Ehm, Po sześciu godzinach snu. <laughs> No i co teraz? Teraz jedziemy zawieźć słoiki z ogórkami kiszonymi do Pawła i Kasi. Ja tam z Kasią muszę zamienić parę słów jeszcze na temat biznesowy. Potem jedziemy do Shophouse'u. Ktoś dzisiaj już dzwonił do nas, chciał oglądać rzeczy. Powiedzieliśmy, że będziemy tam około czwartej. Czwarta nie pasuje komuś, no trudno. Eee, Będziemy, zaczynamy ustawiać te rzeczy troszeczkę, to, które co nas woziłem wczoraj. Trochę je poustawiamy. Później być może podjedziemy na chwileczkę do tam wujka i cioci Tharong, tam gdzie pracuje jeszcze cały czas jej siostra, bo jej siostra dzisiaj ma urodziny, więc podjedziemy tam na chwilę zło- złożyć jej życzenia i no i to tak na, na tą chwilę to, to co, co mamy w planach. Ale co się wydarzy, to zobaczymy jeszcze. Mam nadzieję, że coś zdąży się jeszcze wydarzyć, żebym miał co wysłać wam na, na dzisiejszy odcinek. Ale dzisiejszy odcinek będzie się składał podobnie jak ostatnie z, z dnia wczorajszego i dzisiejszego, także z wczoraj jeszcze y, mam parę, parę ujęć, <laughs> także najpierw zaczniemy nimi, a potem dopiero przejdziemy do dzisiaj. No nic, miłego oglądania wam życzę i zapraszam serdecznie. Trzymajcie się, dajcie lajka, dzięki za subskrypcję, jesteście fantastyczni, podbiły wczoraj, bardzo, bardzo wam za to dziękuję. Miło mi będzie, jak będą dalej szły w górę. Dzięki, cześć. Jak już wiecie, zapomniałem na śmierć, jak to mam w zwyczaju, o rocznicy naszego ślubu. Teraz przeglądałem Facebooka i dziękuję za życzenia, <laughs> które co po niektórzy złożyli. Eee, za pamięć bardzo dziękuję. <laughs> Niestety nie za przypomnienie, bo za późno spojrzałem. No niemniej. Idę teraz do Bayon Cafe, do, do Bayon Bakery właściwie. Jakieś ciastko może kupię chociaż symbolicznie, cokolwiek, żeby wykonać gest niecodzienny, taki, którego zazwyczaj nie robię, więc, więc kupię coś jej Tharong do słodkiego do zjedzenia. Chciałem jej kupić duriana, bo wiem, że uwielbia, ale Powariowali z cenami ponad dwadzieścia dolarów w tej chwili za kilogram duriana. E, także no na razie po prostu nie. <laughs> Ja myślę, że pączka jej kupię po prostu. Może nawet dwa. No dobra, to, to tyle tak o tej zapomnianej rocznicy. Bayon Bakery and Cafe cały czas jednak zamknięty dla klientów. Także kupuje się z ulicy na zewnątrz. A, nie taki zamknięty, widzę, że w środku siedzą ludzie. Czyli da się pewnie wejść. To trzeba przejść przez jakąś weryfikację. No niemniej. Wziąłem dla Tharong coś, co wygląda jak nasza eklerka. Czym będzie, nie mam pojęcia jeszcze. Wziąłem dla niej jednego pączka takiego, donata okrągłego i jeszcze jakieś takie ciacho z orzechami. Gest symbolicznie, ale jest. Czekam teraz, aż pani mi to zapakuje. Zapłacę i wracam. Ewentualnie pani mi to zapakuje, ja złapię torebkę i ucieknę, ale to jeszcze rozważę. <laughs> Wracam już do, do domu, do Tharong. Po drodze kupiłem jeszcze kolę dla niej, bo, bo lubi. Niech ma rocznica. <laughs> I no nie wiem, co będziemy robili, bo specjalnie wychodzić nie mam za bardzo siły, ale ona też nie ma chyba specjalnie już ochoty. Ej, a ma... Muszę nagrać jeszcze teraz, spisać wiadomości dla was na podsumowanie dnia, potem je nagrać. No i przygotować się do live'a, także nie mamy za bardzo na razie czasu, żeby wyskakiwać nigdzie. No ale nie ma tragedii. Już jestem praktycznie w domu. Teraz tylko przejść fajnym przejściem. Już prawie w gotowości do dzisiejszego live'a. Czekam teraz na Michała. On gdzieś w drodze jeszcze jest. Równocześnie próbuję wrzucić dzisiejszy odcinek. O... No, no, czekam. Czekam, czekam. Jestem gotowy. Jestem gotowy na live'a, jestem gotowy na was. Jak to zwykło bywać ostatnimi dniami, znowu pada. W ostatniej sekundzie zdążyliśmy. Tak naprawdę już nas lekko złapało, ale zdążyliśmy wziąć do Pasapa. Jedziemy teraz zawieźć trochę rzeczy do Pawła i Kasi, tak jak mówiłem. Później ja tam dopełniłem jeszcze skrzynię jakimiś drobiazgami, które i tak musimy zabrać tam do shop house'u, więc od razu je zawieziemy, jadąc tam troszkę robić porządek. No i, i lecimy.
Jestem już u Pawła i Kasi. Zdążyli się schować w porządku, także mogę sklep pokazać.
Polska biało-czerwoni.
<laughs> Zobaczcie, bo tutaj jest fajna rzecz nowa, którą Paweł ma. Lodówka. Temperatura higrometr. Tutaj. I tu się suszą kiełbasy. Fajne. Dobra, przyjechały ogórki kiszone, są w lodówce już. A ja zasuwam, bo lecimy do shop house'u. Cześć Paweł, cześć Kasia. <laughs> Ostra Kasia się chowa. Dojechaliśmy już pod lokal. To mi ktoś zaparkował. Tu nie chcą sprzątnąć tych śmieci. Także trzeba się tym wszystkim zająć. No dobra, otwieramy i wchodzimy do środka. Okej, tak to wygląda za dnia. Na, na razie nagromadzone pudeł. Tam słoiki dopiero zaczynają wjeżdżać. No i tutaj jest masa różnorakiego towaru, a tylko jedna półka na to. <laughs> Ja naprawdę nie wiem, co zrobić. Słowo daję. Zastanawiam się, czy tego stołu stamtąd nie wywieźć tutaj, albo baru nie użyć, nie, nie użyć na razie do wystawienia towaru, dopóki nic innego nie ma. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Powinniśmy tak naprawdę zamówić jeszcze przynajmniej jedną taką, taką półkę. To by się przesunęło, tam by weszła przed schodami, jeszcze nie ma problemu. A, no i wtedy tutaj na środku by było fajnie dać taką niższą, żeby nie zasłaniała przestrzeni, no ale żeby miała te trzy półki jeszcze takie, to można tu było jeszcze też wystawić. Bar na razie stoi tutaj, prawdopodobnie on gdzieś tak tutaj skończy w tej przestrzeni, żeby tam była ściana i to będzie podnoszone. Jakaś sprzedaż tutaj, napoje z tej strony. Dwa stoliczki takie z krzesłami wystawione, z fotelami. I tutaj mała gastronomia w tej części. Sklep w środku. Czyli jakby dwa biznesy małe, małe biznesiki w jednym. Już rozmawialiśmy z siostrą Tharong, więc ona będzie tutaj pracowała u nas. Znaczy u nas. Niby dla siebie, to, ale część towaru będzie sprzedawała na swój zarobek, a część będzie naszego towaru, no po prostu. Tak musi być. Baby, you're saying to, but what we will do with this? Johnku, nie zdejmij bucików. Już idziemy.
Jak to się dzieje, że trafiam tutaj na czwartą? Zawsze. No, jestem trochę przed czwartą, ale... Ale kukułka kuka. Muszę przyjechać tutaj jutro samemu i to zrobić, wszystko poustawiać, bo yy, energia Taronki nie jest, nie jest właściwa do tego, żeby tu coś dobrze zrobić, więc przyjadę tu jutro sam. Wszystko poustawiam. Yy, no na razie będzie trochę to wyglądało. Po prostu część towaru schowam gdzieś na górze na razie, magazynowo po prostu, bo nie mamy gdzie ich wystawić. I jak coś sprzedamy, to, to, to kupi się półkę i wtedy wystawi się więcej rzeczy. No i tyle, po prostu. Przyjechał pan tutaj do lodówki, zobaczył ją, twierdzi, że przyczyna tkwi niedziałania jej w niedziałającym tym takim przetworniku, nie wiem, tym, którym ustawia się moc. I on twierdzi, że trzeba to wymienić dwadzieścia pięć dolarów na nową i że będzie działało. Ale nie wierzę w to. To wszystko działało przed przyjazdem. To działało. Tutaj musi być, to jest kwestia albo czynnika, albo nie wiem. No nie wierzę, że to się, to się zepsuło nagle z odstania. No. To no, niemożliwe. Już jest dobrze. Już się uspokoiłem. Podobno po podkręceniu to nie działa. Tam jest taka skrzyneczka i ją trzeba wymienić. dwadzieścia pięć dolców. Nie wiem, jak to się stało, że ona przestała działać tak po prostu sama z siebie, bo działała doskonale, jak była wyłączona ostatnim razem, no ale, no ale widocznie. Może tak jest, rzeczywiście. Więc mówię mojej żonie, że to wymienimy, tylko na razie nie mam dwudziestu pięciu dolarów, musimy poczekać. Jak będziemy mieli, to zadzwonimy po pana. Czy masz do niego numer? Tak, mam. Ja mówię, to dobrze, to trzymaj ten numer, to do niego zadzwonimy. Siedzi, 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 siedzi dziesięć sekund. Ja pójdę, wezmę jeszcze raz ten numer. No, nie ma zapisanego. Oczywiście, że nie ma, jak zawsze. Spokój. Młoda, buta miałaś założyć. Chodź no tutaj. Siadaj na fotel. Od wujka Adama. Spinaj się. Raz, dwa. Czekaj. Dobra, muszę założyć jej buta, także przepraszam. Tharong pojechała z Juny do swojej cioci, e, tam gdzie jej siostra jest teraz, w związku z jej urodzinami. Więc, e, więc będę miał teraz trochę energii, świeżego powietrza i przestrzeni. Mogę zacząć coś robić, żeby pójść chociaż krok do przodu, nie stracić tego dnia zupełnie. No i na razie idę kupić wodę, bo suszy mnie na maksa. O proszę, tutaj można było coś zrobić kopię.
Także woda i wracam do shophouse'u trochę popracować. Od razu człowiek się lepiej czuje, jak energia się oczyszcza wokół. Przestawiłem już półkę, także tutaj zaraz będę wystawiał część mniejszych rzeczy. Niektóre stąd chyba pozamieniam, po, po, poprzenoszę. Tutaj mamy za to mało teraz, znaczy ta przestrzeń jest wolna. Ewidentnie będziemy musieli tą jedną półkę domówić jakoś w miarę możliwości szybko. Yy, także to jeszcze dzisiaj powystawiam tutaj. I muszę iść kupić gdzieś metr, żeby zmierzyć dokładnie wymiar tego i tutaj i podać Michałowi, żeby zrobić projekt tej reklamy na zewnątrz i już to dać do, do druku. I to tyle chyba będzie na dzisiaj. Reszta rzeczy musi gdzieś na górę wylecieć. No i do przodu. Trochę ten odcinek dzisiejszy biedny. To wynik, wynik tego, że tak późno wstałem dzisiaj po tym live'ie wczorajszym, tym wszystkim odpisywaniu. Muszę, jutro, jutro wstanę wcześniej i, i, i na pewno będę więcej nagrywał. Jeszcze teraz dzwoniłem do taty. Z wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Taty dla tatów. Wszystkich. Tat, tat, tatusiów. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. No, no tak, no dzisiaj, dzisiaj już kończę. Do, wracam do roboty. A muszę wysłać w międzyczasie te filmy jeszcze, żeby one dzisiaj do was, ten film do was dotarł. Także więcej już dzisiaj nie będę nagrywał. Hej, do zobaczenia jutro. A i podsumowanie dnia oczywiście dzisiaj. Zapraszam was serdecznie. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się jutro. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie.